Dziś zwracam się do kobiet, do kobiet, które na co dzień spotykam na swojej zawodowej drodze i którym staram się pomóc najlepiej jak potrafię, kiedy czuję, że ta pomoc jest im oczywiście potrzebna. Podczas mojej dwudziestoletniej praktyki zawodowej, jak się domyślacie, spotkałam się z tysiącami kobiet. Ale tych kilka spotkań z nimi zostało we mnie na zawsze. I pomyślałam, że się nimi z wami podzielę. Jedna z istotnych dla mnie relacji zawodowych z kobietą zaczęła się od takiej niewinnej rozmowy telefonicznej. Natomiast kobieta przez telefon w, dwie, w dwóch minutach powiedziała mi o sobie tyle, że ja nie nadążałam notować tego, co mówi. A mówiła, z tego co pamiętam, z wielką pewnością w głosie. Mniej więcej, mniej więcej tak. Jestem szefem działu prawnego odpowiedzialnym za dwadzieścia siedem krajów. Prowadzę zespół prawników wspomagających te kraje i buduję dodatkową wartość firmie, bo tworzę oprogramowanie usprawniające funkcję prawną na całym świecie. I w bieżącym roku to rozwiązanie będzie generowało oszczędności na poziomie sześćset tysięcy euro, bo jest w fazie rozwojowej dopiero. Ale za rok to już tak realnie mierzone będzie to mniej więcej w milionach euro. No w skali globalnej oczywiście. I w taki mniej więcej sposób zaczęła opowiadać. No było dla mnie to niezwykłe i do dziś jest to niezwykły przypadek, wręcz niewiarygodny. Dla mnie oczywistym jest, że ja taką kandydatkę chciałam od razu spotkać i mieć ją w swoim portfolio kandydatek. Dlaczego jako headhunter spotykający tysiące ludzi tak bardzo zapragnęłam spotkania z tą osobą? Bo to ona wiedziała, gdzie jest jej wartość. W trzy minuty czy dwie potrafiła opowiedzieć, gdzie są jej najważniejsze value streams i pokazać mi siebie tak, że to ja byłam nią zainteresowana. Pokazała mi, że ona jest absolutnie warta mojego każdego czasu. Co ty o sobie myślisz, droga pani? W jaki sposób potrafisz siebie przedstawić? Czy myśląc o sobie czujesz się zawstydzona czy dumna? Zastanów się nad tym, proszę. A teraz wrócę do tej właśnie kandydatki. Nazwę ją Pani Pistolet i uważam, że to jest adekwatne. Pani Pistolet zgodziła się oczywiście na spotkanie, na którym pokazała mi kolejne swoje atuty. Było ich sporo.
Poza tym pani Pistolet wyglądała i wygląda nadal jak milion dolarów. Jest po czterdziestce, a wygląda na trzydzieści lat. Jest szczupła, jest zgrabna, powabna, dobrze ubrana, elokwentna i do tego bardzo, bardzo inteligentna. Szybkość reakcji na złożone rekruterskie pytania to ułamek sekundy. Pani Pistolet zaproponowała też kolejne spotkanie, na którym zdecydowała mi pokazać swój projekt dotyczący właśnie tej organizacji, w której pracowała. Ale uwaga, do którego utrzymała prawa autorskie i sprzedała te prawa własnej organizacji, swojemu pracodawcy. Jak się domyślacie, no nie za małe pieniądze. Ja w życiu czegoś takiego nie słyszałam. Był to projekt super wartościowy, który właśnie sobie wymyśliła, realizując potrzeby własnego pracodawcy, który zatrudniał ją na umowę o pracę, żeby następnie go skomercjalizować. Innymi słowy, zmonetyzować, skeszować. Czyli pani Pistolet dostrzegła w swojej organizacji potencjał do zrobienia czegoś, przestrzeń do tego, żeby sprzedać, skomercjalizować i zarobić dodatkowe pieniądze w swojej organizacji. Wymyśliła sobie to tak, że przecież sprzeda do niego prawa autorskie, a następnie zaproponowała mi i pewnie nie tylko mi współpracę nad tą komercjalizacją, żeby sprzedać ten projekt innym korporacjom na świecie. Zanim doszłam z powrotem do mojego biura, przesłała projekt umowy, którą chciała ze mną podpisać. Co ona ze mną wyprawiała? Co zrobiła? Natychmiast próbowała wykorzystać mój potencjał. Z niczym się nie wahała. Działała precyzyjnie, szybko, skutecznie. Zwabiła mnie na drugie spotkanie i zauważyła we mnie partnera biznesowego. I natychmiast to spostrzeżenie finalizowała. No, nasze rozmowy na szczęście na tej drugiej się nie zakończyły. Ale podczas tego drugiego spotkania zadałam pani Pistolet pytanie, dlaczego pani nie ma swojej firmy? I dziś, w wyniku też tego pytania, pani Pistolet jest milionerką i ma własną firmę, znakomicie funkcjonującą w kilku krajach. Po kilku latach od znamiennego spotkania drugiego, pani Pistolet powiedziała do mnie, wiesz Małgosia, to twoje pytanie było jak naciśnięcie spustu. Ja jednak potrzebowałam potwierdzenia, że jestem gotowa. I ty mi to dałaś. Drogie panie, nawet pani Pistolet potrzebowała potwierdzenia tak wielkiej wewnętrznej wartości, jaką sobą już wówczas reprezentowała. Więc proszę was, sięgnijcie do siebie, twórzcie siebie i nie oglądajcie się na opinie zewnętrzne. Róbcie to, do czego jesteście powołane, co czujecie, co dyktuje wam wasza intuicja. Kierujcie się waszą pasją. Nie wahajcie się, nie ograniczajcie swojego wielkiego potencjału. Zaufaj sobie i zrób to, droga pani, do dzieła. Dziękuję.
Obudź się. Zaufaj sobie.